Praga, Warszawa!
Witamy Was w kolejnym, 13. odcinku. 13.
13.
Tak, jesteśmy dzisiaj w bardzo charakterystycznym, bardzo sentymentalnym miejscu znaczącym dla Warszawy. Tak mi się wydaje, a mianowicie...
Jaka jest praska brama?
Tak, jesteśmy na Pradze.
<laughs> Co my wam dzisiaj zaprezentujemy? Zaprezentujemy dzisiaj wam kebaby, praskie kebaby zaprezentujemy. Jesteśmy w miejscu chata Wariata. Pod miejscem, jesteśmy w bramie, ale zaraz będziemy na miejscu.
A jaki to jest adres?
Adres?
Jesteśmy dzisiaj na ulicy Marcinkowskiego przez U myślnik 1.
7 1.
Jest to chata Wariatta.
Tak jest.
I tak, kochani,
4,5 na 719.
to jest dosyć dobra opinia, zachęcająca.
Bardzo dobra. A jak?
No i co? Ostatnio były burgery. Burgery nam się nie przejadły, ale czas i pora chyba wrócić do kebabów.
Do kebabów, tak, bo jednak wiadomo, no też zmienimy troszeczkę perspektywę. No jeżeli chodzi o ten kebab, jeżeli gdzieś tam będziemy w przyszłości te kebaby testować, będzie to kula mocy, nie będziemy tam się spuszczać za bardzo nad tym mięsem. No krótko zwięźli na temat, no a
Co chciałem powiedzieć, jest dużo kebabów takich kraftowych, topowych w Warszawie. Ten był polecany, ale pomimo wysokiej średniej 4,5, ale tam jest dużo też takich negatywnych opinii i nie wiem, czy są to tacy, wiesz, wierni wielbiciele, jacyś tam fani innych konkurencyjnych kebabów, ale jest kilka takich negatywnych opinii pod kątem rozwijania się kebaba, pod kątem przelania kebaba i tak dalej.
był polecany, bardzo polecany.
Chciałem to sprawdzić, bo opinie wśród moich znajomych na przykład są bardzo dobre. Więc ja osobiście chciałem sprawdzić, zobaczyć, jak to będzie wyglądało. No i po prostu chciałem też zjeść w końcu kebaba.
Dokładnie, dawno kebaba nie było.
Na Pradze.
Naprawdę, ale dobrego kebaba nie było. Dobra.
Tak, kebaby są odebrane, mamy poniedziałek, jest godzina popołudniowa. Ruch był jako taki, stosunkowo w miarę gęsto było.
No jest, kręci się, gęsto, gęsto. No takie godziny, która jest godzina w ogóle?
Dokładnie, ale tak, zamówiliśmy dwa kebaby, dwa małe, dwa mięso mieszane, dwa sosy mieszane.
16.
Jeśli chodzi o mięso, pierwsze mięso kraftowe, kurczak, samego robią.
Kurczaczek kraftowy, tak.
Od razu pani zapytałem panią, pani powiedziała wprost, że, zresztą co mi mówiła, bo już wprost, od razu bym się poznał, że wołowina jest kulą mocy, tak, przyjeżdża do nich.
Mhm.
Co na plus? Na plus czas realizacji, pomimo kilku osób, które czekały w kolejce przed nami i za nami, dosyć szybko dostaliśmy zamówienie, bo około 7 minut. Dwa małe, kepsy, mięso mieszane,
I ile zapłaciliśmy? 33 zł. Za dwa małe, no.
tak, mięsa mieszane, sos mieszany, małe, najmniejsze kebaby, jakie są w picie. 33 zł 50 groszy, więc zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Dobra, słuchajcie, generalnie jeżeli chodzi o samo złożenie kebaba, ja jestem w połowie. Pita, to jest kebab w picie, jest spieczony na chrupko i teraz tak, widać od razu, on jest zawinięty troszeczkę jak taki pierożek. I teraz tak, tutaj z boku on już się rozsypuje, jeżeli chodzi o dół, on już zaczyna ciec. Generalnie już zaczyna mi się przelewać, no także to jest taki trochę minus.
Co chcę zaznaczyć? Poprosiłem na początku, bo nie chcemy się też obżerać, bo jeśli się najemy tutaj, to ten kebab następny nie będzie już nam tak smakował. Poprosiłem panią, żeby przekroiła nam kebaba na pół. Pierwszy raz usłyszałem od, jak się mówi, kebab master? Bo sushi master, nie? A kebab master? Jak się mówi?
Kebab Meister.
Kebab <laughs> master powiedział, że się nie da. Nie da się, bo się rozlatowują. Ale jedliśmy w Węgrowie. Na przykład w Węgrowie, ale nie było problemu, a tutaj jest nagle problem.
No nigdzie nie było problemu, no.
I miałeś jeszcze, do tego miałeś dużo więcej surówki, kebab był dużo większy, a i tak był przekrojony na pół, a tutaj jest dużo mniejszy, więc fajniej go spoić. Znaczy łatwiej go spoić.
Pokażę wam, co się dzieje tutaj na dole już, nie?
Ostry, bo zgubię ostrość, jak będę mówił.
Także no, satysfakcjonujące to dla mnie nie jest na przykład. A u ciebie jak jest?
Ci powiem tak, dziwi mnie jedna rzecz. Jest bardzo dużo konkurencyjnych kebabów, dużo lepszych, pewnie dużo droższych w Warszawie. Tu jest bardzo dużo opinii, bo jest prawie 800. Jest mega wysoka średnia, bo jest
4,7.
4,7. I mówię tak, czytałem opinię wcześniej, widziałem, że jest troszeczkę negatywny pod kątem zwijania kebaba, gdzie też świadectwem tego było, przykładem tego było to, że kebabmeister powiedział, że nam tego nie przekroi na pół.
Nie przekroi, no.
Pomimo to, że kebab był mały, ale mówię, pewnie musi oddawać co? Musi oddawać mięso, smak, w ogóle cała kompozycja.
Smak. Ja w ogóle myślałem, że oni woła to mają, wołowinę mają krafta. Nie wiem, dla mnie to jest generalnie przereklamowane, tak jak miał w trzech słowach powiedzieć.
Ty, ale powiem ci, niby sos mieszany, ale pali rurę, ty.
Generalnie.
Ale jakieś tam przelane, mi z niego osobiście kapie, Przemas tobie kapało, tak?
Mi kapie, zobacz.
Bo ty do góry nogami jadłeś.
Nie no, kapie, jadłem normalnie, no.
Ogólnie powiem tak, zastanawiało mnie to, co tutaj urywa tą, kolokwialnie mówiąc, dupę, że jest tak wysoka opinia, jest robione to z zwykłej makrowskiej tortilli, tak, z mięsem kraftowym, jeśli chodzi tylko o kurczaka, jeśli chodzi o wołowinę, to zwykłą kulą mocy. Co urzeka ludzi tutaj, że dają tak wysokie opinie? Szczerze? Nie wiem, może cena, no bo za 33 zł 50 groszy dwa malutkie kebaby w Warszawie, no to nie jest zła cena, nie? Pod kątem przelewania. Pójdziesz mnie stąd, Czybek! To zobaczy.
No to jeżeli ja miałbym oceniać, ocena moja finalna, stosunek jakości do ceny jest tanio, jest w miarę okej, szału nie ma, dupy nie urywa, moja ocena 6,5 na 10.
Za samo mięso kurczaka było smaczne, ale jeśli chodzi o całokształt, no to daje ode mnie, mi dupy osobiście nie urywa i ta ocena jest moim zdaniem przedobrzona w opiniach w internecie, więc ode mnie takie 6,5 maksymalnie na 10. To jest naprawdę taka wygórowana przeze mnie opinia, bo byłem głodny. Dziękuję. 6,5, jeszcze raz powtarzam, na 10. Ja tu osobiście, kurwa, nie wrócę. No tak, jesteśmy
W bramie
w drugim kebabie, z tym, że kawałek dalej w zasadzie, przeszliśmy piechotą 3-4 minuty dokładnie, jest to na Targowej 2.
3 minutki, 4 minutki piechotą. Tak.
Mam nadzieję, jest Targowa 2, tutaj jest Mackiewicza 1, nieważne, na pewno traficie.
Mackiewicza 1, no.
Co chcę powiedzieć? Bardzo istotna rzecz. Od razu wszedłem, od razu zapytałem w porównaniu do chaty Wariata, <laughs> zapytaliśmy o wołowinę, wołowina i na pewno była kraftowa, bo oni robią charakterystyczną rzecz, na górę dają taki płaszcz, płat tłuszczu.
Tak, widać to. Tak.
I to fajnie później wtedy ścieka po całym mięsie, widać, że jest przekładane, widać to ewidentnie.
Widać, że jest mięso robione, tak.
I tak, przede wszystkim i wołowina, i baranina. Baranio-wołowe to jest mięso, bo samej baraniny nikt nie daje, bo było za twardo. Wołowo-baranie i kurczak jest robiony kraftowo. Nie jemy na miejscu po pierwsze, ze względu na to, żeby dawać tak jak zwykle obiektywną opinię, żeby komuś w razie czego nie zrobić przykrości, ale od razu wiem, że tej przykrości nie zrobimy, bo próbowałem tutaj od znajomego kebaba z kurczakiem w lawaszu petarda, czekaliśmy na swojego miksa.
To jest tak, kuchnia turecka i azerbejdżańska.
No tak, ogólnie lawasz to jest produkt bezdrożdżowy, jest to woda, sól, mąka.
Dokładnie.
Jest to ormiański produkt, czyli Azerbejdżan też, bo Armenia na pewno, Azerbejdżan też? Też.
No, na to wychodzi.
Tak, ormiański też. I co istotne, podobna kwestia jest w kebabie, zawsze to uważałem, podobna kwestia jest tak jak w sushi, czyli kebab nie powinien być zbity. Troszeczkę tego tlenu, tego powietrza powinno być w środku, bo wtedy pozwala nam, ten tlen pozwala nam dużo bardziej doznać te kwestie smakowe. Nie przedrzeźniaj mnie, bo przedrzeźniałeś mnie w ostatnim odcinku, nie rób tego, bo merytorycznie jestem zawsze dużo lepiej przygotowany, no ale Michał, że zazdrościł, no to musi troszeczkę mnie przedrzeźniać. No co ja poradzę?
To mięsko jak fajnie w ogóle jest, tak wam powiem.
Ja jem.
I fajnie jest przyprawione, czuć przyprawienie mięsa tego wołowo-baraniego. Fajne jest takie słone w smaku i soczyste generalnie. Nie wiem, czy zwróciłeś właśnie...
Bardzo fajną, też tutaj wyczuwam nutę, jakiś ziół, nie wiem, znaczy na pewno czuję nutę mięty. Fajnie orzeźwia to smak mięsa, bo jednak mięso baranie jest dosyć takim ciężkim, jeśli chodzi o aromaty smakiem, nie? A tutaj ta mięta fajnie podbija smak, więc ode mnie... A, najważniejsza rzecz, bo będziemy za chwilę oceniać. Ja mogę od razu podać ocenę, kochani.
Jeśli chodzi o moją cenę, jeśli dawałem 9,5, bo mi to te 10 to nie wiem, czekam na cud chyba, ale to jest blisko cudu. Jeśli dawałem gdziekolwiek wcześniej 9,5, degradacja na 9 albo nawet i 8,5. 9,5 to jest ten kebab, to jest dla mnie odkrycie. Na pewno tu wrócę z rodzinami, z rodzin kolegami i z twoimi znajomymi też wrócę tutaj.
Nie ma co tu się, że tak powiem, za bardzo rozpowiadać.
To, nie?
Karol wszystko powiedział. Ja osobiście też mogę dać 9,5 na 10. Tak jak mówię, dyszka to będzie ten cud. Mam nadzieję, że ten cud nam napiszecie w komentarzach. Obserwujcie naszego Instagrama, kanał YouTube, a my, Tripowicze, żegnamy się z wami bardzo serdecznie. Już niedługo bardzo ciekawe rzeczy dla was robimy. Heja, bęk.